Siemano, to Kamil. Dzisiaj wlatuje tier lista nawyków, sposobów ćwiczeń, ćwiczeń na wielkie łapy. Także tier lista działa tak, że S to będą te najlepsze nawyki i tak dalej, a D to te najgorsze, tak jak widać tutaj na schemacie. Też zaczynamy z bomby od ćwiczenia ramion dwa razy w tygodniu. Także jeżeli nie wiesz, to żeby optymalnie nasze mięśnie rosły, ćwiczy się je minimum dwa razy w tygodniu, do trzech razy w tygodniu, ale moim zdaniem dzięki temu, że to jest mniejsza partia, że nie ma sensu poświęcać jej aż tak dużo po prostu czasu i energii i tak dalej, żeby ćwiczyć ją 3 razy w tygodniu, dwa razy w tygodniu to jest dosłownie sweet spot, jest idealny. Kiedy zacząłem ćwiczyć dwa razy w tygodniu ramiona, wtedy dopiero zobaczyłem, że mam zajebisty progres, moje ramiona wypierdoliły w powietrze i znam sporo ludzi, którzy właśnie nie przykładają się zbytnio do tego i później mówią, że mają małe ramiona. Także jeżeli zależy ci na dużych ramionach, to ćwicz je dwa razy w tygodniu. Także to ląduje do A. Dalej mamy masowanie. Także wydaje mi się, że wiesz, jeżeli nie wiesz, to się dowiesz. Dzięki masie, kiedy jesteś na masie, twoje mięśnie rosną dużo szybciej niż jakbyś był na redukcji, na utrzymaniu albo w ogóle nie trzymał diety. Kiedy jesteś na masie, to przybywa ci tkanka tłuszczowa, ale przybywa ci też kupę mięśni, jesteś w nadwyżce kalorycznej i po prostu kurwa mać, twoje ciało tak szybko się regeneruje, masz dużo lepsze i dużo szybsze przyrosty. Także jeżeli zależy ci, żeby szybko zbudować te ramiona, to nie zwlekaj z masą, nie bądź sobie dociętym, kurwa sześciopaczkiem i tak dalej, nie bój się masować. Jeżeli chcesz właśnie mieć wielkie ramiona, to po prostu poświęć parę miesięcy, może nawet rok właśnie na jakąś masę, żeby wyglądać no tak przeciętnie, być trochę zalanym. Dzięki temu zbudujesz ostatecznie w chuj dużo mięśni na ramionach, także masowanie ląduje do A. Dalej mamy zapisanie się do mnie na prowadzenie online albo pobieranie sobie moich planów treningowych, link w opisie. Jak chcesz osiągnąć zajebistą sylwetkę, cokolwiek związanego z siłownią, to osiągniesz to szybciej z moją pomocą, czyli z pomocą kogoś, kto już to osiągnął. No jak chcesz, możesz sobie pominąć zajebisty, rozpisałem plan treningowy, rozpisałem tam ćwiczenia, serie, powtórzenia, rozplanowałem treningi w ciągu tygodnia, dałem tam bonusy i wiele więcej, także to ląduje do S. Dalej mamy styl treningowy Mike'a Mentzera. O co mi tutaj chodzi? Mike Mentzer stworzył takie coś jak HIT. To się nazywa High Intensity Training. Polega to na tym, że ćwiczymy z ekstremalnie wielką intensywnością, ćwiczymy za każdym razem do upadku, nawet za upadkiem, ćwiczymy bardzo ciężko, ale ćwiczymy po prostu mniej. Mamy mniej serii roboczych, mniej treningów, mniej wszystkiego, po prostu mamy ekstremalnie dużą intensywność. Także czy ćwiczysz tym HIT, czy ćwiczysz ogólnie zwykłym plan treningowym, ale nie do upadku, to po prostu będzie to chujowe. Ostatecznie, żeby nasze mięśnie rosły, żeby dostały wystarczający stymulus po jakimś czasie do naszych mięśni, po prostu trzeba osiągnąć upadek. Jeżeli jesteś początkujący, jeżeli nie masz jakiegoś doświadczenia, ok, whatever, whatever, ale jeżeli chcesz ciągle progresować, chcesz mieć optymalny progres właśnie nawet jako początkujący, to ramiona, przede wszystkim ramiona, właśnie mniejsze partie, które nie są tak obciążające, musisz ćwiczyć do upadku. Szybko się regenerują, są małe, optymalnie rosną, wszystko zajebiście. Także ćwicz swoje ramiona ciężko, ale jeżeli chodzi o ramiona, ja wolę mieć trochę więcej właśnie objętości, wolę mieć trochę więcej ćwiczeń, wolę sobie robić właśnie to jakby na różne ćwiczenia, nie mało serii roboczych i tak dalej. Lubię sobie to rozłożyć i robić po prostu trochę więcej ćwiczeń, także to ląduje do B. Dalej mamy modlitewnik. Konkretnie chodzi mi tutaj bardziej o modlitewnik na maszynie.
Więc moim zdaniem to jest jedno najlepsze ćwiczenie na biceps. Oczywiście od razu z bomby Ci powiem, że jeżeli chodzi o ćwiczenia, naprawdę nie ma się tutaj nad czym bardzo zastanawiać, nie ma co non-stop zmieniać ćwiczeń na te najbardziej optymalne i tak dalej. Jeżeli dużo bardziej wolisz jakieś inne ćwiczenie, to jest twoje ulubione, to rób sobie to, które Ci się podoba. Mi konkretnie bardzo podoba się to, wydaje mi się, że to jest właśnie najlepsze. I teraz dlaczego właśnie konkretnie modlitewnik? Jeżeli chodzi o ćwiczenia na biceps, bardzo łatwo jest oszukiwać, bardzo łatwo jest właśnie używać innych mięśni, ruszać się na boki, na przykład na bicepsie, na hantlach, na innych ćwiczeniach i tak dalej. Tutaj na modlitewniku mamy tak świetną stabilizację, że nie da się kurwa praktycznie oszukiwać, musisz się bardzo starać, żeby oszukiwać. Także wszystko się skupia na bicepsie, dzięki temu właśnie, że też widzimy tak ładnie biceps przed sobą, jest łatwo kontrolować tą swoją formę, łatwo jest mieć muscle mind connection, to się przełoży po prostu na lepsze przyrosty. I też właśnie dzięki temu, że mamy świetną formę, ciężko jest tutaj oszukiwać, to bardzo łatwo jest tutaj progresować i monitorować swój progres. Jeżeli na przykład pójdziemy sobie na hantle, zrobimy sobie na przykład dwudziestkami, będziemy sobie machać, no na przykład, nie wiem, jedno albo dwa powtórzenia, okaże się, że zrobiliśmy właśnie machając, używając też innych mięśni, a nie samego bicepsu. No i następnego tygodnia okaże się właśnie, że na przykład robimy jedno mniej, bo teraz zrobiliśmy dobrą formą, perfekcyjną formą, nie używając innych mięśni. Wydaje nam się, że regresujemy, a tak naprawdę tak nie jest, po prostu oszukiwaliśmy trochę formą. I oczywiście ja tutaj od razu powiem, że to nie jest jedyne ćwiczenie, które robię, polecam po dwa ćwiczenia na triceps i na biceps, ale to jest moje ulubione ćwiczenie i tak też sobie robię biceps na hantlach, też sobie czasami trochę oszukuję i tak dalej, nie mówię, żeby tego nie robić, tylko po prostu to jest moje ulubione ćwiczenie, bardzo je polecam, także to ląduje do S. Dalej mamy prostowanie tricepsu na kablach, także to jest też moje ulubione ćwiczenie na triceps, nie ma tutaj jakiegoś może super powodu, nie ma tutaj jakiejś super stabilizacji, łatwo jest tutaj stabilizować, to prawda, ale też łatwo jest trochę oszukiwać, używać trochę machadła i tak dalej. Dlaczego to ćwiczenie mi się podoba? Bo dzięki temu, że robimy to na hantlach, to podczas całego ruchu po prostu mamy stałe napięcie na tricepsie i też na tym ćwiczeniu bardzo mi się podoba, że łatwo jest dodawać ten ciężar, łatwo jest monitorować, możemy sobie wpierdolić kupę tego ciężaru i po prostu robić bardzo dużo ciężaru, skupić się właśnie tak samo znowu na tricepsie, także bardzo polecam moje ulubione ćwiczenia na triceps, ląduje do A. Dalej mamy naukowanie się, kurwa mać, na siłowni. Na przykład chodzisz na tą siłownię i masz dokładnie ustalone RIR, jaki RIR masz do końca ćwiczenia, jaki masz do końca upadku. Po prostu za bardzo skupiasz się na naukowaniu, na robieniu wszystko właśnie optymalnie, tak jak już mówiłem, na przykład ćwiczeniami. Chcesz robić wszystko jak najbardziej optymalnie, dzięki temu traci na tym twoje efektywność, twoje zaangażowanie na siłowni, to jak ciężko ćwiczysz, jak bardzo skupiasz się na treningu i tak dalej. Bawisz się właśnie w jakieś riry i tak dalej, zastanawiasz się, ile jeszcze ci zostało, ile jeszcze ci zostało i tak dalej. Zamiast po prostu ćwiczyć bardzo ciężko do upadku, mieć wypierdolone, być sobie sigiemką i zajebiście, żeby ci rosły ramiona. I tutaj nie mówię, że ćwiczenie optymalnie jest złe, mówię tutaj, żeby po prostu skupić się bardziej na samym sobie właśnie ćwiczeniu, na samej sobie serii, niż na jakichś dodatkowych właśnie rirach, na jakimś zbytnim komplikowaniu tych ćwiczeń, także to ląduje do C. No i tutaj na końcu mamy priorytetyzowanie ramion. O tym te chodzi. Załóżmy, że na przykład ćwiczysz sobie właśnie plan treningowym push-pull legs i z jakiegoś powodu twoje ramiona są dużo, dużo mniejsze niż właśnie na przykład klata, plecy i chcesz po prostu, żeby były większe, chcesz się skupić aktualnie na swoich ramionach, chcesz, żeby trochę właśnie nadgoniły No to co robisz? Zaczynasz ćwiczyć swoje ramiona przed klatą albo przed plecami, albo robisz tak, że zazwyczaj na push, załóżmy, robiłeś najpierw klatę, później barki, później triceps. Możesz sobie zrobić tak, że na przykład najpierw klata, później triceps, albo możesz nawet zrobić tak, że jakoś to mieszasz, że jedno ćwiczenie na klatę, później na triceps, później na klatę znowu i tak dalej. Rozumiesz, o co mi chodzi. Chodzi mi tutaj o priorytetyzowanie ramion. Bo kiedy właśnie na przykład ćwiczysz push pull legs, no to wiadomo, że kiedy robisz push, kiedy robisz jakieś wyciskanie, kiedy robisz OHP, to twój triceps po prostu jest bardzo zaangażowany, wtedy może zostać ci nie za dużo energii, żeby po prostu się skupić i wyizolować ten triceps dobrze. No i tak samo na pull, kiedy na przykład robimy właśnie jakieś podciąganie, movementy pull, to po prostu nasz biceps bardzo pracuje, tak samo wtedy już kiedy zrobimy te nasze wszystkie ćwiczenia na pull, na plecy, to możemy nie mieć wystarczająco energii, żeby się skupić na tym bicepsie i żeby go izolować. Także priorytetyzowanie ramion w treningu jest zajebistym sposobem, żeby właśnie swoje ramiona nadgonić nad większymi partiami, jeżeli masz taki problem, jeżeli chcesz się właśnie skupić specjalnie, konkretnie na swoich ramionach, także to ląduje do S. Także to było na tyle, tak wygląda tier lista. No i jeszcze raz powiem, że w linku w opisie możesz zapisać się do mnie na prowadzenie albo powinnić sobie moje gotowe i rozpisane plany treningowe. Także dzięki za oglądanie, do następnego, pozdro.